Witajcie kochani jeszcze raz. Jak zapewne pamiętacie, mówię tutaj do wszystkich, zwracam się do wszystkich, którzy wczoraj oglądali nasze spotkanie z panem Grzegorzem Jabłońskim, że niestety nie udało nam się go dokończyć z uwagi na problemy z połączeniem. Nie udało nam się tego połączenia już nawiązać ponownie. Wiem, że mieliście mnóstwo pytań. Pan Grzegorz obiecał, że możecie do niego pisać, adres e-mail znacie, więc poradzicie sobie świetnie, jak sobie, gdzie, gdzie to napisać i, i, i o co pytać, to już zostawiam w waszych rękach. Natomiast chcieliśmy się oczywiście razem pożegnać i podziękować wam za ten wieczór, który znowu udał się bardzo, bo trwał bardzo długo, do, do godziny dwudziestej trzeciej, także już teraz ja nie przeciągam i oddaję głos panu Grzegorzowi.
<clears throat> Dziękuję bardzo. To rzeczywiście też bardzo mi przykro, że tak nas wyautowało, <laughs> ale widocznie tak to już jest, że, te, że rzeczy martwe rządzą się swoimi prawami <laughs> i wcale nas nie słuchają. <laughs> Bardzo dziękuję oczywiście za też za możliwość uczestniczenia w tej rozmowie, za możliwość uczestniczenia w rozmowie z Państwem, aczkolwiek wiadomo, że jest to taki sposób, który nie możemy sobie popatrzeć w oczy, a ja powiem szczerze, że najbardziej cenię sobie rozmowy, w których mogę patrzeć w oczy rozmówcy i to jest dla mnie wtedy najlepsze, najciekawsze połączenie, ale mamy taki rozwój technologiczny, więc z niego też trzeba korzystać i fajnie, że możemy docierać też tą drogą. Dziękuję, że Państwo mnie słuchaliście, dziękuję, że mieliście tą wytrwałość i mam nadzieję, że swoimi informacjami, którymi się podzieliłem, które w tym, no jakby nie było dla mnie bardzo krótkim czasie, o tym, żeby tak to fajnie ująć, ja tak mówię, ja tu sobie zrobiłem taki konspekcik, co ja bym tu Państwu chciał tak powiedzieć fajnie, logicznie, wszystko po kolei, ale się oczywiście nie udało, bo to jest dłużej zabiera czasu, niż mi się w ogóle wydawało. Niemniej jednak mam nadzieję, że to, co już przekazałem, będzie dla Państwa w jakiś sposób ciekawe i interesujące i że będziecie Państwo mogli z tego dla siebie w swoim życiu i dla swojego zdrowia oczywiście skorzystać. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiam moich uczniów, którzy też byli na tym, na linii i jednocześnie moich wszystkich najbliższych i moja Melunia. Dziękuję bardzo.
Piękne słowa, bardzo dziękujemy. Ja jeszcze pozwolę sobie w takim razie w ramach ostatniego pytania zadać następujące. Czy możemy liczyć z Pana strony jeszcze na obecność na jakimś zbliżającym się naszym wewnętrznym webinarze naszego bloga, żeby opowiedzieć słuchaczom jeszcze więcej tych ciekawych informacji, których tak naprawdę rozumiem dzisiaj, żeśmy dopiero zaczęli?
Dobrze, nie ma oczywiście żadnego problemu z mojej strony, bardzo chętnie, bo no, no jest to przyjemność po prostu dojść do czegoś, czy nauczyć się czegoś i móc podzielić się tym z kimś. Tak naprawdę nasze szczęście buduje się dopiero wtedy, kiedy budujemy szczęście innych osób. Nie możemy być szczęśliwi, kiedy wokoło nas będą ludzie nieszczęśliwi, a więc tak naprawdę dbanie o swoje szczęście to dbanie o szczęście innych. Dbanie o swoje zdrowie to również dbanie o zdrowie innych. Wobec powyższego jak najbardziej z prawdziwą przyjemnością będę uczestniczył, jeśli będziecie, jeśli będziecie uważali Państwo, że mam wam coś do powiedzenia i możecie z tego skorzystać, a ja po Nagrało się, bo tam też na chwilę przerwa była.
Tak, na chwilę, na chwilę była przerwa, ale myślę, że tak już pozostawimy. Także bardzo dziękujemy jeszcze raz za te wszystkie bardzo ciekawe informacje. Reakcje były bardzo miłe. Ja ze swojej osobiście mogę tylko powiedzieć, że też dzisiejszego wieczora bardzo wielu nowych rzeczy się nauczyłem. Jeszcze raz dziękuję serdecznie w takim razie i do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję, panie Piotrze, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
I dziękuję państwu oczywiście, bo nie wiem, czy to się jeszcze nagrywa, czy nie. Nagrywa się, aha. No to oczywiście, tak jak już powiedziałem, jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Dobranoc.
Kończymy. Dziękuję.